Siódma edycja Pinglapak Cup, kolejni dzisiaj żacy. Teraz ze mną jest
Bartek Kusek.
Bartek Kusek z Bytomia, Polonia Bytom, klub, w którym, Bartek, trenujesz?
To Polonia Bytom.
No wiem, wiem, ale w którym trenujesz ile lat już?
E, dwa lata.
Dwa lata, czyli zacząłeś mając osiem lat. E, to późno było, czy, czy to jest tak w sam raz, żeby jako ośmiolatek zaczynać w tenis stołowy trenować? Jak uważasz?
No tak w sam raz.
Tak w sam raz. Są tacy, którzy zaczynają jako sześciolatkowie, ale to pewnie wtedy tylko uczą się, jak trzymać e, rakietkę, bo jest inna jeszcze koordynacja. E, powiedz, e, jak oceniasz ten twój wybór sprzed dwóch lat tej dyscypliny, bo przecież możliwości jest dzisiaj wiele uprawiania sportu, ty wybrałeś tenis stołowy. Jak to oceniasz i dlaczego akurat tenis stołowy?
E, dziesięć na dziesięć, e, dlatego że jakby po-, spodobał mi się. Tak po prostu.
Bo, ale wiesz, no coś się nam podoba z jakiegoś powodu, tak? Jeżeli mówimy, że podoba nam się ten e, samochód, no dlatego, że ma ładny kolor, że ma ładny kształt i to jakbyś to rozwinął nam tą, to, to twoją wypowiedź.
Ja po prostu lubię się ruszać przy stole i takie rzeczy.
Jesteś energiczny i lubisz się ruszać i ta, to, to pozwala się ruszać. No, są inne dyscypliny, które też pozwalają się ruszać. Coś więcej daje ci jeszcze tenis, podejrzewam.
No tak, trochę.
Tak trochę. E, tutaj kilka razy pytałem, to twoi koledzy, rówieśnicy wspominali właśnie, że e, dobry tenisista to ten, który ma technikę, który ma cierpliwość, który ma waleczność i to są cechy, które wyrabiają się w tenisie stołowym. To chyba to jest coś, co przyciąga tych, którzy odk- odkryją magię tenisa stołowego.
Mhm.
Tak? Są w tobie te cechy? Widzisz je w sobie?
Tak.
Tak? Dostrzegasz? Ale jak e, mecze? Powiedz, co robisz? E...
Ale cierpliwości to nie widzę.
No właśnie, o to <laughs> chciałem, o to chciałem cię zapytać. Czy jest, jak, jaki stopień cierpliwości jest w tobie?
E, na przykład od skali do dziesięć, dziesięć,
No właśnie, skala jeden do dziesięciu.
tak siedem.
No to, do, słuchaj, no to dość wysoka skala, czy dość wysoko w skali. siedem i, i, i pół. Masz jakąś taką technikę, kiedy, nie wiem, nie idzie, kiedy widzisz, zaczynasz się denerwować, bo set ci odjeżdża.
Próbuję się uspokoić, ale czasem nie umiem.
No właśnie, stosujesz jakieś techniki, czy to jest tylko takie na zasadzie mentalnie w głowie sobie mówisz Bartek spokój, Bartek spokój?
Tak, znaczy tak i jeszcze sobie skaczę, to tak się rozluźniam.
Skoki, rozluźnianie. Wczoraj jeden z zawodników stosował też głęboki wdech i wydech, bardzo, bardzo spokojny.
Jeden z twoich kolegów wczoraj z Krzatów ratował się częstym braniem ręcznika do przecierania.
Heh.
Jest to metoda?
Tak.
No na pewno, bo głowa się gdzieś odrywa, zaczyna, zaczyna o czym innym myśleć. Bartek, jak, wróćmy teraz do zawodów, do Pingla Cup. Jak w tym roku, pierwszym roku jako Żak, tak, na, na Pingla Cup, na turnieju, jak sobie radzisz?
No dobrze nawet.
Dobrze nawet, co to oznacza ze, ze względu na wyniki, gdzie jesteś teraz? W drabince?
O Jezus, tego to nie wiem.
O, o, pewnie Pan Jezus by wiedział, ale jego <laughs> o to nie zapytamy. Z grupy wyszedłeś?
Tak, wyszłem.
Wyszedłeś z grupy i potem jak wyglądały te kolejne mecze?
Przegrałem trzy dwa.
Przegrałeś trzy dwa i teraz czekasz na kolejny. Czyli jesteś nie w pocieszenia, tylko idziesz od drugiej strony, będziesz walczył o wejście do, do strefy medalowej.
Tak.
No to, to super. Powiedz, czy trenując, w Bytomiu trenujesz ile razy w tygodniu? Dwa, trzy, pięć?
E, od poniedziałku do piątku po dwie godziny.
Od poniedziałku do piątku w godzinach pewnie popołudniowych.
E, no tak o osiemnastej, siedemnastej.
osiemnasta się...
osiemnasta, raz siedemnasta.
No to to jest inter...
Ale raz trzy godziny trenuję.
A dlaczego tam trzy, trzy godziny? A, tak...
Bo jeszcze ta-, tata też trenuje ze mną później.
A zostajesz z tatą jeszcze na godzinę, czyli tata twój też gra w tenis stołowy.
Tak.
Tenisa super, no jak tata gra, no to do stu do domu, do garażu, nie wiem co tam macie, czym dysponujecie i można jeszcze sobotę i niedzielę pograć w tenisika.
Właśnie ja w sobotę i niedzielę pytam się trenera, czy mogę przyjść na salę i sobie e, pękamy tam.
I trener, i trener mówi, można.
Gramy często. Tak.
Czyli masz zajawkę na, na, na ten stół tenisowy, co?
Tak.
E, świetnie, a twój idol tenisowy, seniorski, masz takiego? Kogo lubisz podglądać, kibicujesz mu, to opowiedz.
Floras.
Robert, pozdrawiamy cię. No Robert grał u was, przedłużył teraz e, kontrakt na kolejny sezon. Grał tutaj w Grodzisku Mazowieckim, mogliśmy go oglądać w wielu wspaniałych meczach. Dziś reprezentuje Polonię, Polonię Bytom. A miałeś kiedyś kontakt z Robertem? Rozmawiałeś, trenowałeś, odbijałeś piłeczkę?
Tak, grałem z nim nawet i gadałem często.
Proszę bardzo.
W Superligach, na Superligach.
To na Superligach. To pozdrów Roberta od nas, jak będziecie się widzieć po wakacjach. A teraz co? Kończymy. Chcesz kogoś pozdrowić z Bytomia?
Tak, e, mojego trenera Michała Napierałę i trenera Sebastiana Jemilianowicz.
Panowie trenerzy, pozdrawiamy was. Życzymy wszystkiego dobrego. Oby tak dalej. Polonia Bytom do góry. Dzięki ci, żółwik, dzięki.